Z modami w Golfie jest trochę jak z koszulką, którą mam na sobie. Dużo kosztuje i służy głównie mojej uciesze. Ale łączy je jeszcze jedna rzecz. Ja za tę koszulkę nic nie zapłaciłem. Dostałem ją na prezent. A modyfikacje w Golfie zrobiłem przy okazji rzeczy eksploatacyjnych, takich jak na przykład wymiana amortyzatorów. I ciągnąc dalej tę anegdotę dotyczącą Ferrari, jeżeli śledzicie Ferrari w Formule jeden, no to nie ma najlepszego sezonu. Ich bolid nie jest najszybszy. I Golf też nie jest najszybszy. Ale sercem <laughs> zawsze jestem przy nich i sercem jestem przy Golfie, bo właśnie o to chodzi w modach, żeby samochód cieszył Was, posiadaczy, którzy nimi jeździcie. Nie chodzi o to, żeby być zawsze najszybszym, najniższym, najładniejszym i jakie naj sobie wsadzicie. Więc nie przedłużając, opowiem Wam zza kierownicy więcej o tym, co zmieniło się w tym samochodzie i dlaczego jestem taki szczęśliwy. No dobrze, zacząłem ten film mówiąc, że modyfikacje były tanie, więc od razu powiem Wam, ile kosztowały. Włącznie z robocizną około trzynastu do czternastu tysięcy złotych. Dużo, niedużo, ocencie sami. Dla mnie to jest kwota, którą jestem w stanie zaakceptować, bo zrobione zostały hamulce, zawieszenie, został zrobiony program silnika i skrzyni, no i jakieś tam poboczne rzeczy, o których i tak Wam opowiem, więc zacznijmy w sumie od zawieszenia, bo to jest rzecz, którą no, widzicie już po pierwszych przebitkach. Samochód siedzi dużo niżej i powiem Wam, o tak jak teraz, nie do końca jest praktycznie, ale mi się podoba i nie chodzi tylko o wygląd. Samochód z zawieszeniem, które tu jest, a mamy zamontowany tutaj gwint S T X, prowadzi się fenomenalnie w porównaniu do serii. Znacznie mniejszy jest body roll, samochód się tak nie przechyla w zakrętach. Jest dużo sztywniejszy i pewniejszy przy większych prędkościach. No i dużo chętniej skręca i rotuje. Jednak to nie wynika tylko i wyłącznie z samego zawieszenia, nie mówimy tylko o amortyzatorach i sprężynach, no bo historia jest taka, że po prostu musiałem wymienić tylne amortyzatory. Uznałem, ok, włożę coś ciekawszego. Zamówiłem amortyzatory znanej, renomowanej firmy, e, takie, w których chciałem samochód troszkę już obniżyć, bo też kupiłem w międzyczasie sprężyny, no ale po trzech miesiącach one nie doszły. W międzyczasie szukałem, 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 no i dorwałem za tysiąc pięćset złotych gwint. Bardzo fajna cena. On miał przebieg jakieś dwa tysiące kilometrów. Dałem go do sprawdzenia do mechanika. Dostałem informację, że jak nowy. No, lepiej trafić nie mogłem, a zakręty O! Zakręty teraz się tak pokonuje, że wybaczcie, ale muszę pokonać jeszcze ten... No, coś pięknego, naprawdę. Ten samochód odżył, ożył, jest zwinny, jest chętny skręcać. Tył nie jest taki nijaki, przód nie jest taki rozlazły. Jest dużo lepiej. Nie jest to torowy performance, ale na drogę nie potrzebujecie nic więcej w przednionapędowym hot hatchu. W połączeniu z stabilizatorem z Club Sporta z tyłu jest sztywniejszy e, niż tutaj był w wersji performance. E, oryginalna część, możecie taki kupić za dwie stówki. Do tego tuleje wahacza z Audi T T R S e, i jeszcze z przodu jest rozpórka kielichów amortyzatora. To jest naprawdę niedużo, a naprawdę samochód dużo lepiej jeździ. Odczuwalnie lepiej. Ja na tych zakrętach mam taką frajdę. I można z nim zrobić niesamowicie więcej niż można było z nim zrobić do tej pory. Przestaliśmy być pasażerem głównie przedniej osi, no bo tak to wyglądało, że ten samochód no, no, był do, do bólu neutralny. No. To, na co nam pozwoliła przednia oś, to robiliśmy i, i tyle. No. Teraz ten samochód jedzie czterema kołami. To jest naprawdę bardzo przyjemna zmiana. Kolejna zmiana dotyczy też hamowania, no bo <laughs> żeby wjechać w zakręt i, i z niego wyjechać szybciej niż się wjechało, pokonać go we właściwy sposób, trzeba mieć odpowiednie hamulce. No i tutaj znowu mówimy o, czy ja wiem, czy modach, może eksploatacji. Zrobiłem bardzo prostą rzecz. Wstawiłem klocki, które są w stanie przyjąć więcej ciepła, które są track day ready, E B C Yellow Stuff. Według specyfikacji one tam do dziewięciuset stopni spokojnie są w stanie przyjąć. I to jest bardzo odczuwalne, bo wcześniej miałem klocki Brembo. Nie powiem złego słowa o tych klockach do jazdy na co dzień, ale w Alpach je zeszkliłem. Po prostu. I też nie jechałem tam nie wiadomo jak szaleńczo, też starałem się te hamulce chłodzić, no ale po prostu nie dały rady. Na ich usprawiedliwienie powiem, że one wówczas miały jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy przebiegu, więc były blisko końca. Tarcze zresztą też. Teraz tarcze zmieniłem na tarcze D B A Street, gładkie. Wystarczają na moje potrzeby. Większość czasu, takie dziewięćdziesiąt procent spokojnie jeżdżę normalnie tym autem jako daily.
I przez te dziewięćdziesiąt procent nawet nie mówię o jeździe entuzjastycznej, tak jak teraz jeżdżę, żeby się tym nacieszyć i na bieżąco Wam opowiedzieć po prostu o tym, jak to auto jeździ. Więc teraz te hamulce po prostu dużo wydajniej hamują, wydajniej cieplnie, nie puchną tak od temperatury, jak to miało miejsce do tej pory, ale też był z nimi dość duży problem, jeżeli chodzi o dozowanie siły hamowania. Bardzo miękki pedał hamulca, który bardzo łatwo było naprawić. Wystarczyło zmienić przewody hamulcowe na przewody H E L w stalowym oplocie i wrzucić płyn hamulcowy, który ma lepszą wydajność termiczną. I teraz hamulec, pedał hamulca jest dużo twardszy, dużo więcej wymaga siły, ale też jest bardzo sprężysty, bardzo responsywny. No i nie miałem jeszcze sytuacji, w której te hamulce odmówiłyby posłuszeństwa. Teraz to ja jestem najsłabszym ogniwem, jeżeli chodzi o hamowanie. To jest miłe uczucie w tym samochodzie, bo to jest duży problem samochodów właśnie z tym układem hamulcowym i Golf R ma i niektóre Cupry, to jest te trzysta czterdzieści milimetrów tarcza z przodu. Więc to jest duża, duża zmiana na plus. Jedyny minus jest taki, że z tyłu te klocki mi piszczą tragicznie, jak się rozgrzeją. Nie wiem, czy to jest kwestia partii klocka, którą, którą mam, czy może, może same klocki tak mają. Ja widziałem dosłownie może z dwa komentarze w polskojęzycznym i anglojęzycznym internecie, że komuś piszczą, ale też one jakoś się zmieniały, te klocki. No ale ogólnie polecam, no bo to jest klocek homologowany. Bez mrugnięcia okiem wziąłbym klocki D S dwa tysiące pięćset od, od Ferodo czy D S Uno, ale one nie mają homologacji, a tak przynajmniej podawały sklepy, od których kupowałem, więc no zdecydowałem się na to, co ma homologację i tyle, no. A naprawdę performance hamulca i wydajność cieplna diametralnie się poprawiły. No i trzecia rzecz, żeby nie przedłużać, program skrzyni i silnika. Skrzynia to jest większa różnica niż silnik. Możecie wierzyć lub nie, ale wiecie, jakie są skrzynie w nowych autach. Rozlazłe, zamulające, ekologiczne. Golf miał jeszcze kickdown w trybie manualnym, to, to już w ogóle jest, wiecie, jedziecie ciasny zakręt, na trzecim biegu macie wystarczająco już obrotów, żeby mieć dość dużo momentu obrotowego, wciskacie gaz, chcecie wyjść i trzymać ten bieg, on redukuje do dwójki, <laughs> tylko i wyłącznie po to, żeby przeciągnąć ją przez pięćset obrotów i samodzielnie automatycznie wbić trójkę. Irytujące, frustrujące, wykasowane <laughs> i dużo jestem szczęśliwszy teraz jeżdżąc w manualu. Co więcej, skrócenie czasu przełożeń tu zostało zastosowane, zwiększenie ciśnień, żeby mógł podać pełną moc po programie silnika. No i Zmiana jest potężna. Naprawdę uwierzcie, że zmiana jest ogromna. No i jest jeszcze kwestia samego silnika. Po programie moc wzrosła aż o dwadzieścia pięć procent. Zmierzone hamownią drogową było tutaj w serii dwieście trzydzieści koni, pomimo że to jest wersja performance, powinien mieć dwieście czterdzieści pięć. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to była hamownia drogowa i moc podana na kole, czy po prostu taka była moc nominalna. Silnik jakby jest bardzo zadbany, ma też została zrobiona dość szeroka diagnostyka przed zrobieniem programu. No i finalnie naprawdę jakby ta moc, która została wypluta, to jest dwieście osiemdziesiąt sześć koni i czterysta trzydzieści niuta. I to jest wzrost mocy o dwadzieścia pięć procent i to naprawdę czuć powyżej czterech tysięcy obrotów. Ten samochód jest zupełnie innym samochodem. I do stu na godzinę przy ośce czasami trzeba dwa razy się zastanowić, zanim się wklepie pełen gaz. No naprawdę jest to bardzo duża zmiana na plus. No. No i to chyba byłoby tyle. Jeżeli chodzi o koszt, jakby o, o kwestię programu, ja go robiłem, jak auto miało dziewięćdziesiąt tysięcy, więc pamiętajcie, żeby zmienić odmę, świece, cewki, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No, to tyle. Auto ma jeszcze rzeczy, o których nie wspomniałem. Ehm, może to pierdoła, ale mam materiałowy czy też olejowy, zależy jak to mówi, filtr powietrza. No to jak sobie uchylę szybkę i przy mniejszej prędkości, jak mi od szyby nie szumi, to jak dodam gazu, to fajniej słychać dolot. A nie chce mi się wydawać kasy po prostu na robienie dolotu. No i druga rzecz, która, która, o której nie mówiłem, to dystanse. Być może słyszeliście raz czy dwa razy lekkie tarcie ze, ze strony nadkola, ale to jest do załatwienia w chwilę. Jest ten znany patent z tą śrubką e, trzymającą tą szmatę w nadkolu, którą się po prostu odkręca e, śrubkę i zagina to miejsce, jakby tą blaszką zaginając się, blokuje tą <laughs> szmatę i e, na, jakby opona przestanie trzeć o tą śrubkę. Ta śrubka jakby wystaje do nadkola. Spas jest teraz tak idealny i właściwości tego auta w zakrętach są tak dobre, że nie widzi mi się go podwyższać. No szczególnie, że i to jest ważna rzecz, o której muszę powiedzieć, teraz y, tył stoi na maksa wysoko i przód jest opuszczony do wysokości tego tyłu. Gdybym ustawił przód i tył na maksa, samochód byłby lekko pod kątem do góry i jest to o tyle istotne, że na samym początku, jak odebrałem auto po wymianie zawieszenia na gwint i miałem równo wysokość i wyjechałem na śnieg, no to auto było bardzo, bardzo nadsterowne, nawet momentami, gdy nie chciałem, by było nadsterowne. Musiałem się trochę przestawić, trochę nauczyć nim jeździć. Później ten przód trochę wyżej podniosłem, bo e, mieliśmy, przynajmniej tu gdzie mieszkam, dość śnieżną zimę i nie tylko ja jeżdżę tym autem, e, więc chciałem, żeby ten samochód był jak najbardziej neutralny, bezpieczny. Teraz już jest znowu, mamy piękne lato, jest sucho, jest przyczepnie, I znowu jeżdżę z przodem na równo z tyłem i czuć tą różnicę w zachowaniu samochodu, więc jak będziecie ustawiać sobie kiedyś gwint, no to możecie zwrócić, zwrócić na to uwagę. No i ważną rzeczą jest też oczywiście robienie każdorazowo geometrii, ale też nie chodzi o zrobienie geometrii jeden do jeden książkowo, jak w książce serwisowej. Pamiętajcie, że na przykład z przodu zwiększenie kambera pozwoli Wam jeszcze lepiej cieszyć się właściwościami jezdnymi tego auta. No ja przyznam szczerze, przyoszczędziłem na camber plate'ach, które mogłem założyć, czyli takich płytkach, które się kładzie, na, montuje na mocowanie amortyzatora, żeby zwiększyć kąt przednich kół. No można jeszcze w celu zwiększenia tego kątu zmienić zwrotnicę, ale to już jest grubsza zabawa. Nie wiem, czy mi się chce w to bawić. Na razie na ten sezon to auto zostaje takie, jakie jest i zostanie ze mną na dłużej, bo w tej formie naprawdę cieszy. Tyle mogę powiedzieć. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli chcielibyście cokolwiek się dowiedzieć albo skomentować, jak oceniacie zmiany, które widać, zachęcam Was do, do, do komentowania, zachęcam Was również do subskrypcji, no bo skoro Golf ze mną zostaje na dłużej, no to będą musiały pojawiać się z nim kolejne filmy. Mam nadzieję, że się widzimy wkrótce. Do zobaczenia, cześć!